Kolejna porada dla osób używających program Fusion. Lecimy z tematem. Nie, narysujmy sobie zwykły jakiś taki prostokąt. Wyciągnijmy go na dowolną wysokość. Niech to będzie sześćdziesiąt pięć milimetrów. Utwórzmy szkic na jednej ze ścian. Niech to będzie kwadrat, niech to będzie e, kółko. Jejku, nie takie duże. Daj kółko raz jeszcze i na przykład spline. Dobra, i wyciągnijmy sobie teraz tu takiego splina. W tym momencie, jeśli chciałbym odbić wszystkie te trzy elementy na prawą stronę, no to musiałbym utworzyć linię, wyznaczyć sobie tutaj środek. Ok, mamy złapany środek, prostopadłą linię poprowadzić, wybrać polecenie odbicie, zaznaczyć teraz wszystkie elementy, które chcemy przeciągnąć, wybierać, wybrać oś odbicia i wskazać tę linię. W tym momencie mogę wszystkie te elementy zaznaczyć i wyciągnąć do obiektu, właściwie do tylnej ściany. Ale jest coś takiego jak konstrukcja, a, właści-, a właściwie płaszczyzna środkowa. Wybierając pra-, lewą ścianę oraz prawą ścianę, tworzy nam się taka płaszczyzna konstrukcyjna. Utworzę teraz szkic i ponowię kwadrat, kółko i niech będzie spline. Hop, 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 hop i hop. Robię OK. W tym momencie wyciągam te trzy elementy do tylnej ściany. Klikam OK i w tym momencie wybieram odbicie, czyli utwórz odbicie. Z menu po prawej strony wybieram z tej rozsuwanej listy elementy i na timeline'ie wybieram obiekty, które przed chwilą wyciągnąłem. Teraz w menu po prawej stronie wybieram płaszczyznę odbicia i wybieram płaszczyznę, którą przed chwilą utworzyłem. Klikam, robię OK i w tym momencie mamy już przeciągnięte właśnie wszystkie te otworki przez naszą bryłę.